Chcesz się zatrzymać? Jasio, wykręć. Co to za miny? Jasiek, a może wolniej? Patrz przed siebie, hej. Ja cię. Jaśko.
Ja lubię, kiedy pryska na mnie kałuża.
No dobrze, ale ja bym wolała, żebyś troszkę zwolnił. Słucham.
Mama, mama też pedałować nieuruchomymi rowami.
Czy mnie ruchomy? No możesz chwilę nie pedałować, byle nie za długo. Nie musisz cały czas kręcić nóżkami. Możesz sobie robić chwilę odpoczynku. O, widzisz? Jak czujesz, że rower zwalnia, to wtedy dopiero zacznij pedałować. Zacznij, zacznij, no właśnie.
Fajne to jest.
No fajne, pewnie, że fajne. <laughs> Ale już, hola. No, no, o właśnie, widzisz, jak czujesz, że rower za bardzo staje, już to wtedy zacząć kręcić. Jasio, Jasio, Jasio. Nie no, na zawał zejdę, jak słowo daję. Jak będziesz chciał się zatrzymać, to powiedz, dobra? Słucham? Ło, pirat drogowy.
Ja!
<laughs>
Fajne.
Janek, Janek. Bum. <laughs> Jak tam? O, o, zdziwko? <laughs> Ale powiem ci, że rewelacyjnie żeś to zrobił. Żyjesz? <laughs> Co? Trut, trut. Podnosimy? Żyjesz? Pokaż ręce. Całe? Całe.
Ale obrócony.
No nie szkodzi, ojejku.